Będzie, słuchaj.
Proszę bardzo.
Panie Jacku, może zacznijmy od tego, że autorem sztuki jest...
Jest Jacek Chmielnik, tak. Nasz kolega, niestety tragicznie zmarły. Jacek sporo pisał, niewiele osób wie o tym, ale jego sztuki są nadal grywane w wielu teatrach. Ta jest takim, powiedziałbym, żartem scenicznym, tak bym to bardziej określił, dlatego że tutaj Jacek otarł się o taki rodzaj teatru absurdu, kiedy to publiczność w sposób niepostrzeżony jest uwikłana w to, co się dzieje na scenie. A pretekstem do tego są, jak zwykle, emocje, które towarzyszą każdemu z nas w życiu. Więc jak to mówią, seks, pieniądze, sława, te wszystkie elementy, które w życiu powodują, że nagle niektórzy z nas głupieją. <laughs> Ale tak jest i od tego się nie ucieknie. Warto dlatego na ten temat porozmawiać, to po pierwsze. A po drugie, Jackowi chodziło o to, żeby zwrócić uwagę widzom w tym przekazie, który przygotował, żeby się ludzie nawzajem lubili, tolerowali, szanowali i po prostu kochali, ale w tym dobrym tylko słowa znaczeniu, żeby wykazywali w stosunku do siebie więcej pozytywnej energii, żeby nie było w nas wrogości, nienawiści. I to jakby jest wszystko to, o czym my mówimy, stojąc przed publicznością. Scena jest pusta, nic na scenie nie ma poza dwoma aktorami. A jak się okazuje, ten spektakl trwa godzinę 40 prawie i przez ten czas cały czas ludzie śmieją się do rozpuku, więc tu siła autora chyba zadziałała.
Ja nie widziałem cały, widziałem tylko fragment, na który można obejrzeć na pana stronie. Stąd moje następne pytanie. Czy pokusi pan może to już pan wpadł na taki pomysł, może pan zainspirował, bo też powstaje oprócz takiej zwykłej produkcji telewizyjnej, serialowej, czy filmowej, czy teatralnej, taki drugi nurt w internecie. Też niektórzy artyści, nawet tacy profesjonalni, robią w seriale, fakt, że nie w Polsce jeszcze, ale na zachodzie.
No wiem, tak.
Czy pan kiedyś pomyślałby, że może zrobię coś prosto do internetu, który można by obejrzeć na własnej stronie?
Jest to jakiś pomysł, niewątpliwie, ale co by nie robić jeszcze na tym etapie, to nadal będzie to produkcja niszowa, produkcja taka z przymrużeniem oka troszeczkę i taka undergroundowa. No, tak czy inaczej nie ucieknie się tutaj przed pozycjonowaniem jeszcze w tej chwili tych produkcji w internecie. One są zupełnie inaczej postrzegane. Jednak ten zawodowy nurt to jednak jest przede wszystkim telewizja i film, w związku z tym tutaj nie ma co udawać, że nagle my w internecie będziemy w stanie Tak zafrapować widzów, żeby to się rzeczywiście przeniosło, czy na oglądalność jakąś. To jeszcze chyba za chwilę, może już niedługo. Ja myślę, że dosyć szybko to pójdzie, bo chociażby wystarczy spojrzeć na wejście na YouTubie, prawda? Jakie są ilości, ale chyba tam się szuka czegoś innego, tam się szuka jakiegoś błysku, ewentualnie piosenki, <laughs> jakiegoś tam żartu, natomiast lub też jakiegoś wydarzenia sensacyjnego. Natomiast to już wymaga jednak to skupienia, jakiejś takiej no, spotkania bardziej intymnego. Teatr jest jednak miejscem, gdzie te spotkania mają charakter bardziej, bardziej intymny i nie wiem, czy internet wypełnia i czy jest właściwym łącznikiem, który pozwala tę intymność uzyskać. Obawiam się, że na razie chyba jeszcze nie.
Czyli skłania się pan ku temu, że taką najbliższą sztuce formą to jest teatr? Taki bezpośredni kontakt na scenie z widzem, czy może mylę się?
Ja nie staram się nigdy mówić w sposób jednoznaczny, co jest lepsze, co jest gorsze. Ja uważam, że to, co było, powiedzmy, nie wiem, 30-40 lat temu, jak zaczynałem pracę na przykład swoją zawodową, kompletnie różniło się od dzisiejszego przekazu. Mało tego, różniła się, inna była publiczność, która oczekiwała zupełnie czegoś innego niż dzisiejsza publiczność i trzeba to uszanować. W związku z tym pozycjonowanie w jakikolwiek sposób roli teatru w tej chwili, nie wiem, czy służy temu, żeby to w jakiś sposób wyjaśnić. Nie sądzę. Ja myślę, że teatr ma swoje miejsce. On funkcjonuje przynajmniej w części społeczeństwa, nie w całej, no bo wiadomo, że to jest. Tak się zrobiło, że teraz sztuka teatralna jest takim miejscem, gdzie ludzie docierają, owszem, ale nie wszyscy, no i nie wszędzie można po prostu sobie na to pozwolić. To są też sprawy związane już z logistyką chociażby. Natomiast no, szukanie takiej odpowiedzi, że to jest właściwie jedyna forma wyrazu moja, to raczej nie. Ja myślę, że powinienem złapać kontakt z publicznością współczesną i próbować właśnie różnych dróg, i estrady, i filmu, i serialu, i wszystkich innych form. To się wszystko tak zmieniło, że ja też czasami się gubię.
Polskie kino teraz, szczególnie te takie bardziej komercyjne, skupia się na komediach romantycznych, komedia głównie dominuje. Czy stąd moje pytanie, czy pan myśli, że jeżeli część wytwórni, część artystów zarobi pewne pieniądze, to też pójdzie później w tą stronę bardziej artystyczną, że w końcu zaczną powstawać na powrót takie dobre filmy jak kiedyś?
No wie pan, to by mnie bardzo cieszyło, żeby tak było, ale ja myślę, że na tym etapie to chyba jeszcze za wcześnie o tym mówić. Nie, na razie nie widzę tej tak różanej przyszłości nie widzę.
Nie widzi pan na razie przyszłości. To co się musi stać, żeby była ta przyszłość trochę bardziej różowa?
Wie pan, musi się stać jedna rzecz, musi pojawić się jakaś misja w przekazie takim medialnym, która uruchomi w ludziach, w widzach pragnienie obcowania z trochę wyższą kulturą. Tak mi się wydaje. Jeżeli telewizja będzie cały czas karmić się emocjami typu X-Factor i Mam Talent, czy tam jakieś inne, no to podejrzewam, że nieprędko dojdziemy do takiego momentu, kiedy publiczność będzie pragnęła spotkania z aktorem nawet w teatrze telewizji. Troszeczkę to się przewartościowało. No, myślę, że jesteśmy na etapie szukania w tej chwili takich różnych form i to prędzej czy później musi gdzieś tam dojść do jakiegoś miejsca, kiedy ci, którzy tę kulturę i media jakoś formują, no będą musieli wreszcie dojść do przekonania, że to oni kształtują gusta i potrzeby widza. Oby doszli do tego wniosku w miarę wcześnie i starali się rozbudzić takie właśnie pragnienia. Tego bym sobie bardzo życzył.
Pana córka też pana.
Nie, nie jest aktorką.
Ale było można ją widzieć jako aktorkę.
No takich aktorek jak ona to można widzieć dziesiątki w tej chwili.
Ale panie Jacku, ja zapytam o coś innego. Wiem, że pana Jacka Chmielnika córka też trochę tymi sprawami się zajmowała, aktorstwem. Stąd moje pytanie, czy możemy się spodziewać, być może kiedyś, że córka, tata wystąpią w czymś wspólnie?
Nie sądzę. Ona się zajęła zupełnie inną dziedziną życia, pracy.
Czy to była pasja? Tylko chwila pasji.
Tak, ona nigdy nie wiązała z tym miejsca swojego w życiu. Absolutnie. Ona zajmuje się PR-em, ma swoją firmę PR-owską, w związku z tym jakby to jest zupełnie inna działalność, acz po części spokrewniona, no bo jednak też oparta na bezpośrednim kontakcie z klientem, z ludźmi. Także nie sądzę. Ona już z tego wyrosła.
Rozumiem. A to inaczej zapytam. Czy jest jeszcze jakiś nieodkryty ląd dla pana jako artysty? Coś, co by pan chciał spróbować? Albo może na jakąś propozycję pan czeka?
Tysiące takich rzeczy jest.
Na przykład. Niech choć już jedno marzenie aktorskie pan wymieni.
Ojej. Wie pan, to każdy aktor, jeżeli powie, że już wszystko wie i wszystko widział, to znaczy, że nic nie widział, nic nie wie, bo to jest niemożliwe. I każdy aktor normalny, zawodowy aktor. Wie pan, no my żeśmy się uczyli w czasach, kiedy teatr był świątynią. To było miejsce nie tylko traktowane jako dom, ale miejsce, gdzie się przychodziło po wszystko, po dobre słowo, po przyjaźń, po miłość.
Po pewne wrażenia, które dostarczała każda próba kontaktu między kolegą starszym, od których się człowiek uczył, a były to naprawdę wielkie nazwiska, wspaniali aktorzy cudowni, pani Aleksandra Śląska, pan Jan Świderski, pan Czesław Wołejko. To byli moi starsi koledzy, kiedy zaczynałem pracę w teatrze. Więc ja wtedy z rozdziawioną gębą patrzyłem, jak oni grają, chłonąłem każde słowo i to mi dało znacznie więcej niż lata spędzone w szkole teatralnej. Tak więc, no, tak to wyglądało, a dzisiaj jest troszeczkę inaczej. Trochę smutno z tego powodu, że jest inaczej, no ale tak musi być widocznie.